Hej, cześć, witajcie tutaj, Drozdu, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki nietypowy odcineczek, bo wpadłem na pomysł, że pokażę wam moje trzy ulubione dania. Trzy ulubione dania, posiłki, jak kto woli. Ja wolę w sumie posiłki, chociaż nie, wolę dania. Dobra, nieważne. Dobra, bez przeciągania będziemy zaczynać, słuchajcie. Pierwsze danie, czyli koktajl owocowy. Będziecie potrzebowali mikser, taki blender właśnie do koktajli, jak widzicie tutaj. Czarną porzeczkę, ja mam mrożone, bo teraz jest w sumie zima, więc tylko mrożone można dostać. Truskawki, no i mleko. I cukier. Chociaż bez cukru też może być jak kto woli, ja w sumie dwie łyżeczki sobie wsypę dla smaczku, żeby było bardziej słodkie po prostu. Tutaj wam pokazuję mniej więcej, ile ja sobie daję tych truskawek, ile cukru i w ogóle. No cukru dwie łyżeczki, jagód tak na oko mniej więcej. I zalewam to mlekiem, miksuję i co? Gotowe.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
I tak się to prezentuje, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się to kiedyś przyda i sobie może taki zrobicie.
Audio Jungle.
Także to było moje ulubione danie numer 1 i teraz przechodzimy do drugiego. Tą część filmu nagrywam już w drugi dzień, także jestem inaczej trochę ubrany. No i moje drugie ulubione danie to, słuchajcie, zapiekanka. Jak widzicie, tutaj mamy składniki potrzebne, czyli bułka, boczek w plastrach, ja kupuję parzony, najbardziej mi smakuje, i ser żółty w kostce.
Audio Jungle.
A przyrządy potrzebne do jej wykonania to będzie tylko piekarnik, tarka, no i tam deska do krojenia i nóż oczywiście. Dobra, także co, zaczynamy od przekrojenia bułki w poprzek. Potem układamy na niej plastry boczku. Starty wcześniej ser dajemy na boczek i na to jeszcze jedną warstwę boczku, żeby było po prostu więcej mięsa.
Audio Jungle.
Wstawiamy to wszystko do piekarnika, ustawiamy piekarnik na 200 stopni i tak w sumie nawet wiecie co, nie chcę was skłamać, ile to jest, bo ja zawsze jak robię, to czekam, aż ser się po prostu zarumieni. Wtedy jest taka idealna, najbardziej mi taka smakuje. Także wam też polecam sobie cały czas obserwować przez szybkę.
Audio Jungle.
I tak wygląda gotowa zapiekaneczka. Myślę, że wygląda naprawdę smacznie i oczywiście smakuje jeszcze lepiej, niż wygląda.
Audio Jungle.
I ostatnie danie, czyli tortilla. Ten fragment filmu znowu nagrywam w trzeci dzień, czyli już kolejny. Także też, chociaż nie, jestem w tej samej bluzie. A, to dobra. Okej, składniki, których będziemy potrzebować, to będzie tak. Jakieś tam warzywa albo owoce. To już w zależności jak wy lubicie. Ja mam tutaj przygotowane pomidory. Sałatę pomieszaną taką z rukolą, to jest gotowy miks taki kupiony. Ogórek zielony, można też ogórka kiszonego do tego dodać. Także coś takiego. Naleśnika takiego właśnie do tortilli, dostaniecie go raczej w każdym większym supermarkecie. Ja kupowałem w Lidlu, ale kiedyś też kupowałem w Biedronce, także w Biedronce też są. Do tego jakiś ketchup albo samemu przygotowany wcześniej sos czosnkowy. No i to w sumie wszystko, tak? A, jeszcze mięso oczywiście, najważniejsze. Filet z piersi z kurczaka kroicie w kosteczki, podsmażacie ładnie sobie z jakąś solą albo pieprzem. Albo i z solą i z pieprzem, ja tak go zrobiłem. Żeby to przygotować, to podgrzewamy najpierw naleśnika, kładziemy sobie na talerz, na niego wysypujemy mięso, wszystkie warzywa, które przygotowaliśmy, sosy. Sosem w sumie też warto czasem sobie na przykład na początku posmarować całego naleśnika i dopiero nakładać składniki, aczkolwiek ja tutaj zapomniałem i sosem dopiero później polałem. No i co, na koniec jakiś ketchup albo jak już lubicie, to też zależy od was. Możecie posypać potem jakimś oregano albo koperkiem. I zawijacie i tortilla do jedzenia jest gotowa. Przepyszna jest, słuchajcie, polecam każdemu. Chyba najlepsze z tych wszystkich trzech dań.
Audio Jungle.
Okej, także to były moje trzy ulubione dania, jak widzieliście. No i co, jeżeli wam się odcineczek spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, bo mnie to bardzo zmotywuje do następnych takich odcinków, nagrywania. Jeżeli też właśnie chcecie więcej odcinków tego typu, to napiszcie w komentarzu, bo mogę dla was przygotować właśnie różne takie odcinki bardziej nie z gier, tylko właśnie z kuchni, albo niekoniecznie z kuchni, jakieś takie vlogowe odcinki. No i to by było wszystko, słuchajcie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach i na razie. Pa, pa.